Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Adrian Kilar. Poznajcie mojego dzisiejszego gościa. Powinien zaraz się zjawić, a jest nim? Szymon Chałupka, znacie go?
Cześć.
E, wbijajcie na jego kanał, bo już jest wideo podcast, który nagraliśmy przed chwilą.
Podajcie.
A tutaj mamy kogo? Aleksandra.
Ole, tak jest, cześć.
Pożyczamy na chwilę iPhone'a od Michała, który ma swój kanał, na który was też serdecznie zapraszam.
Stoimy, czekamy, ja?
Cześć, cześć.
Cześć. Coś możesz mi powiedzieć na szybko o aparacie, o kamerach?
Jest nagrywanie w dwudziestu czterech klatkach, więc spoko.
O!
Bardzo ładnie stabilizuje te filmy. No i ogólnie za pięć tysięcy złotych kupisz pewnie milion razy lepszą kamerę, ale niekoniecznie lepszy smartfon do nagrywania.
I oto mamy go, iPhone jedenaście Pro z trzema obiektywami wreszcie, odpowiednik trzynastu milimetrów, dwudziestu sześciu milimetrów i pięćdziesięciu dwóch milimetrów, jeżeli mówimy o pełnej klatce. Tutaj możecie zobaczyć moje pierwsze ujęcie dosłownie z ręki, więc możemy zobaczyć, jak działa stabilizacja. Przepraszam za ten palec w górnym lewym rogu, ale wtedy jeszcze nie wiedziałem, że te obiektywy są tak blisko krawędzi i trzeba właśnie na to zwracać uwagę. Świetnie działa tutaj zoom, bo nie widać przeskoków pomiędzy obiektywami, a jak już to rzadko. Poza tym kolorystyka tych wszystkich ujęć jest bardzo podobna do siebie. O, jest przeskok. Widać tą dużą rozpiętość tonalną. Spójrzcie na to niebo. Wow, teraz jeszcze go nie ma, ale zobaczcie. Będzie za chwilkę taki przeskok, co prawda. O, widzicie, widać, że software'owo jest tutaj robiona rozpiętość tonalna, ale co tam, przecież to jest tylko telefon. A Sony siedem S dwa i kontra ultra wide kamera w iPhone'ie Pro. Zobaczcie. Wszystko wpada w takie bardzo pomarańczowe, ciepłe tony. Widocznie lepiej się sprzedają i moim zdaniem tak, rzeczywiście ten obrazek wygląda przyjemniej. To nie przeszkadza mi to. O tym nie mówiłem, tutaj był taki mały eksperyment, porównanie niestety nie udało się do końca, dlatego nie wspominałem na początku filmu, ale to za chwilę. Teraz idę odnieść telefon. Teraz idę odnieść telefon. Co mnie martwi, to to, że znalazłem na nim rysę.
I co tam, jak pierwsze wrażenia?
Wiesz co? No fajnie maluje. Ładna rozpiętość tonalna. Słuchaj, yy, jedna jest sprawa taka,
No.
bo tutaj jest jakaś ryska.
Tak, ona była. To jest, to jest moja sprawka.
Jezus. Okej. Dobra, oddaję ci to, czy można to nazwać cudem techniki?
No bez przesady. <laughs> Szanujmy się.
Okej.
Nie, ale spoko, właśnie tak jak już gadaliśmy, rozpiętość tonalna jest super w porównaniu do większości telefonów.
Mhm.
Fajne jest to, że jest cztery K na sześćdziesiąt na każdym obiektywie. Stabilizacja nawet cztery K jest spoko. I wiesz co, nie wiem, czy zauważyłeś, ale mi się podoba jeszcze taka spójność, bo rzeczywiście czuję, że nagrywasz to na różnych obiektywach, ale jakby jedną kamerą, a często w, w innych telefonach jest tak, że jak się przełączasz, tak, są po pierwsze takie bardzo niepłynne przeskoki, a po drugie widzisz zupełnie in...
Przeskoki są. Mhm. I czekasz, aż się jakość zmieni na ten drugi, kolejny obiektyw, co nie?
Tak, zupełnie...
Tutaj ten zoom chodzi rzeczywiście płynnie. To, to, to mi się oczywiście od razu spodobało, no.
Mhm. I jest ta sama kolorystyka, to jest spoko. W szerokim kącie właśnie zapomniałem, nie ma autofokusa. I w S dziesięć też nie ma, ale na przykład w Huawei'ach P trzydzieści Pro albo nawet w Xiaomi Mi dziewięć jest i na przykład w Huawei tak fajnie rozwiązali, że ten szeroki kąt też ci służy jako obiektyw makro, że tam ma minimalną odległość ostrzenia z trzech centymetrów.
A, to tak jak, to tak jak S dziesięć. Mhm. Aha.
To jest zajebisty patent.
Mhm. A w iPhone'ie tego nie ma.
W iPhone'ie tego nie ma.
O, wiesz co, porównaliśmy yy, też P trzydzieści, bo Szymon miał i zrobiliśmy jedno ujęcie, więc też jestem ciekaw.
Aha. Ale P trzydzieści moim zdaniem y, skórę dużo gorzej traktuje, takie czerwonawe są twarze, no.
P trzydzieści? Aha, wiesz, cały czas brakuje mi po prostu tej głębi e, w nagrywaniu telefonem, wiesz?
No to jest prawda, ja...
Rozmycie drugiego, drugiego planu, nie?
Mm, to jest, to jest zabawne, bo często ludzie mi jakoś tam piszą, że a, jasność jeden pięć, a w takich obiektywach po parę tysięcy jest jeden osiem, nie? Ale jak nie bierzesz pod uwagę tego, że matryca jest jakieś sześćset miliardów razy mniejsza.
Michał Pisarski, polecam kanał technologiczny Michał Pisarski Tech. Link zobaczycie w opisie filmu. I dzięki Ci jeszcze raz za pożyczenie.
Spoko, dzięki.
Trzymaj się.
Trzymaj się.
Nie zanudziliście się?
Nie.
Halo? Aleksandra?
Daj.
Exotique, pas logique, érotique, fantastique, une passion physique.
Piątka.
Piąteczka.
Zjebałem.
Tutaj w tym całym pośpiechu tłumaczę się, że zapomniałem sprawdzić, czy w moim telefonie i Szymona są ustawione najwyższe rozdzielczości. Przepraszam Was bardzo. Mimo tej wpadki jednak zapraszam do obejrzenia materiału, dlatego że można te trzy kamery, a nawet cztery za chwilę zobaczycie, porównać pod względem kolorystyki, pod względem obrazu, pod względem rozpiętości tonalnej, pod względem pola widzenia. Jak sami widzicie, Samsung jest bardziej kontrastowy, mniejsza rozpiętość tonalna, ale te teleobiektywy są bardzo podobne do siebie, co zobaczycie za chwilkę w kolejnych ujęciach. Tutaj mamy jeszcze Red Scarlet. Ja uważam, że to porównanie nie ma też do końca sensu, dlatego że to są dwie różne kamery, dwa różne urządzenia o różnych wielkościach matrycy i przede wszystkim o zmiennej optyce. Dlatego ciężko porównywać, ale wiecie, ciekawość jednak powoduje, że człowiek zabiera tą kamerę ze sobą. Ultrawide w Samsungu jest troszkę ciemniejszy, wydaje mi się, ale już jeżeli chodzi o ten obiektyw standardowy dwadzieścia sześć milimetrów, to tutaj niewielkie są różnice, dosłownie, dosłownie niewielkie.
A tutaj niespodzianka, Huawei P trzydzieści jest bardziej kontrastowy, troszkę gorzej sobie radzi, moim zdaniem, mniejsza rozpiętość tonalna.
To były takie pierwsze wrażenia, pierwsze spotkanie na gorąco dosłownie z kamerą, kamerami w iPhone jedenaście Pro. To są naprawdę bardzo dobre kamery, jakościowo jest to super. Natomiast S dziesięć chyba czasami lepiej wypada, jeżeli chodzi o ten szeroki kąt, który jest o jeden czy tam półtora stopnia szerszy. No poza tym, nie, o tym nie wspomniałem, ale jest coś takiego jak tryb nocny. To działa w zdjęciach i działa całkiem w porządku. W S dziesięć możemy używać do tego ultra szerokiego obiektywu. W iPhone'ie tego nie możemy. Widocznie zostawił to producent na kolejne przyszłe modele. Poza tym jest to naprawdę świetny sprzęt. Natomiast nie widzę tutaj żadnego mocnego argumentu, aby pozbywać się swojego dotychczasowego telefonu i przechodzić na iPhone'a jedenaście, bo jakościowo to jest bardzo, bardzo podobne. Jeżeli jakiś producent kiedyś stworzy telefon, w którym będzie można nagrywać w logach i później samemu koloryzować ten obraz, to będzie taki telefon stricte dla videomakerów, no to, to super, to ja na pewno to kupuję. Natomiast na dzień dzisiejszy nie zrobił na mnie zbyt dużego wrażenia ten iPhone jedenaście Pro, powiem szczerze. Mówię tutaj o kamerach, bo cała reszta zostawiam specjalistom i recenzentom i testerom od kanałów technologicznych. Przepraszam za wpadkę, mimo wszystko zachęcam do zostawienia tutaj subskrypcji, łapki w górę i komentarza i odwiedzenia mnie na Instagramie, bo tam coś się cały czas dzieje. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć!